Szanowni Państwo, za nami tygodnie z nową sytuacją, która nas spotkała, a związana jest z panoszącym się wirusem wszechobecnym i wszyscy już pewno tego mamy dość. Słuchamy informacji, które przychodzą z kraju, ze świata, ale chciałam kilka informacji naszych lokalnych z miasta, z Radlina. Proszę Państwa, jak już część z Państwa wie, urząd pracuje właściwie normalnie, aczkolwiek inaczej. Pracujemy jak tylko to się da elektronicznie i zdalnie, żeby Państwa problemy można było rozwiązywać. Roz-, mamy również przygotowaną skrzynkę podawczą w budynku głównym i te wszystkie sprawy, które nie mogą czekać, rozwiązujemy na bieżąco. Wszystkie nasze jednostki też staramy się, żeby utrzymać w pełnej gotowości, aczkolwiek też ta praca wygląda inaczej. Z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję wszystkim pracownikom Zakładu Gospodarki Komunalnej, którzy utrzymują nasze ulice, skwery i miasto w czystości i w porządku. Pracownicy Ośrodka Pomocy mają sporo pracy i to tej pracy, której, do której nie, nie byli do końca y, przygotowani i musieli się na nowo nauczyć, jak pracować z nowymi rodzinami, którzy są na kwarantannie. I tu też dziękuję wszystkim wolontariuszom, którzy otoczyli opieką osoby, które przebywają na kwarantannie. Szanowni Państwo, nasze placówki oświatowe starają się też pracować normalnie już w tej sytuacji. Nasze dzieci mm, razem z nauczycielami starają się rozwiązywać zadania, te, które są prowadzone czy to w klasach, czy w tych grupach, których są przygotowane. Ale w tym czasie też mamy kolejne wyzwania. Nasz szpital zwrócił się do, na, do nas, samorządów, o pomoc. Najpierw wsparliśmy szpital, pogotowie maseczkami, które szyjemy i tu też dziękuję wszystkim tym, którzy się włączyli w bardzo szeroką akcję. Przede wszystkim Osobom związanym z Radlińską Przystanią, kobietami aktywnymi czy kołem gospodyń, naszymi siostrami zakonnymi, które razem ze stowarzyszeniem szyją te maseczki. Są też przedsiębiorcy, którzy włączyli się w, czy finansowo, czy już bezpośrednio z szyciem maseczek. Dostarczamy to do szpitala i do naszych małych sklepów i dystrybucją zajmują się tu radni, którzy w całym mieście rozprowadzili maseczki. Wsparliśmy też szpital y, nasz w Wodzisławiu Rydułtowach kwotą dwadzieścia tysięcy, żeby zakupić potrzebny sprzęt dla pacjentów. Kolejne wsparcie dla Szpitala Wojewódzkiego Chorób Płuc na Wilfach to również kolejna pomoc. Proszę Państwa, nie tylko zadania, które są przypisane samorządowi, realizujemy, ale również zadania z administracji państwowej. Włączyliśmy się w akcję wsparcia tak zwanego wymazobusu. Wszystkie te osoby, które miały kontakt z zachorowaniem, zachorowanymi osobami, potrzebują wymazów i są skierowane przez nasz sanepid, będą miały te badania zapłacone w ramach naszych środków z naszego budżetu miasta Radlin. Kolejne działania na rzecz tych, którzy tworzą nasz budżet, czy to budżet miasta, czy budżet państwa, to nasi przedsiębiorcy. Każdy z nich boryka się w swojej dziedzinie z trudnościami. Jeżeli to tylko możliwe, a przedsiębiorca swoją działalność prowadzi na naszych zasobach miejskich, staramy się pomóc poprzez zwolnienia z podatków. Mamy też przygotowaną uchwałę Rady Miejskiej do tego, żeby wspomóc wszystkich tych przedsiębiorców, którzy ucierpieli na dochodach i pogorszyła im się sytuacja finansowa, żeby wspomóc te działania. I tu wszystkich przedsiębiorców proszę o wnioski, bo każda sprawa jest indywidualna. Nie można traktować wszystkich jednakowo, więc będziemy starać się indywidualnie rozpatrywać każdy wniosek. Kiedy pozostajemy w domach, każdy z nas stara się jakoś ten czas zagospodarować. Większość tych, którzy mieszka w domach prywatnych, robi wiosenne porządki. Chciałoby się, żeby to wszystko, co nam jest niepotrzebne, przywieźć na P S O K, ale proszę Państwa, nie jest to na ten czas jeszcze możliwe. Będziemy otwierać punkt P S O K-u drugiego maja i tu bardzo Państwa proszę, żeby bardzo rozsądnie korzystać.
Będzie indywidualnie, indywidualne podjeżdżanie do, do bramy i każdy z Państwa będzie musiał indywidualnie swoje odpady poskładować. Nie będziemy y, Państwa jakoś reglamentować, ale proszę o rozsądek i o to, żebyśmy zachowali takie bezpieczeństwo już nas samych i tych, których spotykamy y, na drodze czy y, wokół tego miejsca. Jak już obserwujemy, rząd pozwolił nam już na spacery w lesie, w parkach. My też do tego zachęcamy, ale każdy z nas dba o siebie i o współspotykających się, więc zachęcam do tego, żeby oprócz tego, że mamy mieć maseczki, że możemy korzystać z tej przestrzeni, o rozsądek, żeby zachowywać odległości i nadmiernie nie stwarzać problemów. Proszę Państwa, też obserwujemy u osób pewne zdenerwowanie i trudno się tu dziwić, bo kiedy zamknięci jesteśmy w małych mieszkaniach, te problemy i, i wszystko to, co tam się dzieje za ścianą, za, za drzwiami, kłębi się i nie zawsze może być dobrze rozwiązane, więc poziom zdenerwowania jest na pewno większy, ale starajmy się spokojnie do tego podchodzić i jeżeli ktoś z Państwa odczuwa taką potrzebę, kontaktujmy się, czy to z Ośrodkiem Pomocy Społecznej, czy zwróćmy uwagę, że są podane telefony przez media, telewizję, żeby z takich różnych porad, jak poradnia psychologiczna czy inne poradnie, korzystać. Czasami dobra rozmowa pozwala na rozwiązanie wiele problemów. Myślę, że również warto o tym powiedzieć, co obserwują nasi policjanci i strażnicy miejscy. I tu chciałam podziękować za dobre zachowanie i myślę, że można powiedzieć dyscyplinę taką ogólnie narzuconą w dzisiejszych czasach. Nie odnotowujemy jakichś większych zdarzeń. Generalnie staramy się zachować y, nakazy i, i zakazy, które, które są dla nas przygotowane. Także mm, dziękuję za to, który, za to wszystkim Państwu. I podsumowując, chciałam powiedzieć, że cieszę się z takich różnych inicjatyw, które obserwujemy u ludzi, a niosą nadzieję. Czy to przez zawieszenie informacji w oknie, że będzie lepiej, czy to innych akcentów o tym, że przyjdą lepsze dni. Ja też w to święcie wierzę i myślę, że Możemy tu sobie nawzajem pogratulować takiego zachowania, a na ten czas życzę Państwu wytrwałości i dużo zdrowia, żebyśmy mogli ten czas przeżyć, bo na pewno przyjdą lepsze dni.